W dwa tysiące piątym roku N B A wprowadziła nowe zasady dotyczące ubioru. Była to zmiana wymierzona w kulturę hip-hopu i ulicy. Koniec z duragami, luźnymi koszulkami czy łańcuchami. Choć pionierem tych ostatnich był Jordan, który już w latach osiemdziesiątych grał w złotych ozdobach, tutaj chodziło o coś więcej, o kontrolę ubioru poza boiskiem. To był bezpośredni strzał w Allena Iversona, który był prekursorem tego stylu. Czary goryczy przelały wydarzenia nazwane Malice at the Palace, po których lidze szczególnie zależało, aby pokazać się z poważnej strony. Niektórzy tłumaczyli to próbą nawiązania do wspomnianych lat osiemdziesiątych, gdy zawodnicy i trenerzy chętnie pokazywali się w garniturach. Trudno to jednak traktować inaczej niż formę cenzury i próbę zdystansowania się od stylu, który nie podobał się władzom ligi. To, co miało być cenzurą, stało się jednak motywacją dla zawodników do większej kreatywności. James, Wade, Carmelo Anthony to tylko kilka osób, które zaczęły się bawić modą i zasadami. Początkowo wszyscy dostosowali się do nowych reguł, ale szybko zawodnicy zaczęli wprowadzać do swojego ubioru na przykład limitowane buty czy nietypowe dodatki. Wejście do tunelu w dniu meczu stało się wybiegiem. Westbrook prezentował coraz odważniejsze stylizacje. S G A, dzisiejsza supergwiazda, zawsze wygląda świeżo. Kyle Kuzma regularnie trafia do sieci ze swoimi fitami, niezależnie od tego, czy wzbudzają zachwyt czy śmiech. Nawet Jokic potrafi zaskoczyć swoim wyglądem. Dress code z dwa tysiące piątego roku miał zdyscyplinować zawodników, ale ostatecznie otworzył w N B A nową epokę mody.